Witam na konferencji prasowej po meczu czternastej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, w której Piast Gliwice zremisował na własnym stadionie zero do zera z Koroną Kielce. W pierwszej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny gości, pan Jacek Zieliński. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Na początek bardzo proszę o komentarz tego spotkania.
No cóż, spotkanie wielkich lotów nie było, bo nie padły żadne bramki, więc myślę, kibice no szczęśliwi do domu chyba nie będą wracać. Natomiast my mamy no, duży niedosyt, bo uważam, że powinniśmy wygrać ten mecz. Zasłużyliśmy sobie na to chyba, ale w piłce nożnej nie ma czegoś takiego, takich słów jak powinniśmy, zasłużyliśmy, tylko trzeba to pokazać na boisku. Niestety bramki nie zdobyliśmy, więc skończyło się yy, bezbramkowym remisem, mimo że naprawdę bardzo chcieliśmy, bardzo mocno parliśmy do przodu.
Czegoś nam brakło, no. Brakło tego wykończenia, tej finalizacji i skończyło się, jak się skończyło, bo w defensywie graliśmy naprawdę dobrze. Yy, pewnie Piast praktycznie nie stworzył sobie jakiegoś zagrożenia pod naszą bramką. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Teraz czas na Państwa pytania. Bardzo proszę.
Jeśli można, Rafał Szymczyk, Polskie Radio Kielce. Panie trenerze, zero z tyłu, no to na pewno cieszy, bo to szósty mecz. Natomiast, natomiast czego tak naprawdę zabrakło z przodu, oprócz kreacji trochę większej pewnie pod bramką rywala i z czego wynikało tak dużo błędów w wyprowadzaniu akcji i niedokładności w podaniach?
Znaczy, no z przodu myślę, że no, kto się uważnie przygląda naszej, naszemu składowi personalnemu, to widzi, jaki myśmy przód dzisiaj wystawili, prawda? Bez Błanika, bez Długosza, bez Iwan, yy, Nikolowa i bez yy, Antonina, więc no, praktycznie ci wszyscy, którzy strzelają bramki, z różnych przyczyn grać nie mogli, ale to też nie jest żadne tłumaczenie, bo ci, którzy wyszli, naprawdę dali z siebie bardzo dużo, no ale brakło jakiegoś spokoju. Mówiliśmy tak nawet w szatni, że takiej chłodnej głowy czasami, bo trzeba było się spokojniej zachować. Sam Stjepan Dawidowicz mu chyba ze trzy razy Piasta ukąsić, raz trafił poprzeczkę, tą najlepszą sytuację trafił obok słupka, bo Plach by już nie reagował po tym strzale lewą nogą. No brakło, brakło czegoś, no. Podejrzewam takiej chłodnej głowy, no bo staraliśmy się, no ale to nie byli, graliśmy bez klasycznego napastnika. Ciężko się takie mecze gra przeciwko takiej w sumie dobrze zorganizowanej drużynie jak Piast w defensywie bez klasycznego napastnika. No próbowaliśmy ich straszyć innymi sposobami, ale to no niestety, no.
A ta niedokładność w rozgrywaniu akcji, bo brakowało takiej płynności od tyłu.
No brakowało takiej płynności, ale też wynikało z nerwowości, z tego, że bardzo chcieliśmy. Czasami po prostu z, z, z jakiejś tam jakości piłkarskiej, bo można było rozegrać to inaczej. Takie błędy się zdarzały. No. Poza tym to boisko w miarę upływu czasu też się już rozrabiało yy, i ono też nie pomagało w grze. No ale nie ma co narzekać i nie ma co nawet szukać alibi po prostu.
Dziękuję.
Nie wyszło.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Powiedział pan, że problemem było to, że graliśmy bez klasycznego napastnika. To dlaczego tak późno Mateusz Głowiński pojawił się na boisku, skoro już w sumie w połowie meczu było widać, że ten pomysł no, no to nie za bardzo wypalił?
Bo dwa miesiące nie trenował z drużyną, leczył kontuzję i jest po trzydziestu minutach gry czy dwudziestu sześciu minutach gry w drugiej drużynie po jednym występie.
Okej, a może piętnaście minut?
Dlatego właśnie tak.
Może trochę więcej, nie te pięć, tylko piętnaście, dwadzieścia minut.
Wie pan, jak ja bym wiedział, że się przewrócę, to bym nie wychodził na ulicę. No teraz jestem też mądrzejszy.
Okej, dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję. Zapraszam na chwilę, drugą część.
Dziękuję bardzo i życzę dobrej nocy.